Idą święta, więc o pewnych sprawach nie należy zapominać. Witam. Dzisiaj krótko, jak podrożało drewno od momentu, kiedy ja kupowałem deskę tą podbitkową, która idzie na podbitkę od spodu, bo tu już skończyłem ten daszek, no jeszcze zostało tam rynnę zamontować i balustradę zrobić, ale to już po świętach. Sam początek filmu widzieliście, taki już trochę świąteczny, kiełbasa uwędzona już w weekend była, ale dopiero przyjechała. Powisiała sobie, żeby trochę dosnąć. W tym roku nie robiliśmy w pętkach, tylko w takich pałkach, ale to co kto lubi i jak tam kto chce. Dobra, nie o świętach na razie i nie o wędlinach, tylko o tych deskach. Także jak tutaj Wam... Kurczę, znowu wiatr wieje. Zostało mi tylko tutaj już zrobić podbitkę. Jeszcze kable muszę tu wyciągnąć, gdzie będzie jakieś tam oświetlenie. No i co? I zabrakło mi tej dechy. Pojechałem do marketu, do tego samego, co kiedyś kupowałem. Kwiatusi Ani już sobie rosną. Tak to jest. A mówiłem Wam, rynnę jeszcze muszę zamontować. Kolanka mam, wszystko już mam. Zostało, rynnę musiałem kupić. Kolanka zostały mi jeszcze źle, kiedyś tam trochę wyliczyłem i pozostawały mi. Kurczę, pod słońce nie mogę mówić. Maszyna, firmówka. Najlepsza pod słońcem. Oczywiście żartuję, ale swoją robotę robi, to taka marketówa jest. No i teraz zobaczcie, co musiałem kupić. To jest opakowanie starego drewna. Oczywiście je trzeba pomalować jeszcze, czyli tej deski. To jest deska elewacyjna, to nie jest taka deska też najgorsza jakaś tam, jak to się mówi, deska boazeryjna jest. Ona jest cięższa, ta jest troszkę grubsza, czyli ma 17 mm, czyli centymetr i 7, gdzieś takiej grubości jest, a i 13 szerokości, czyli 13 cm chyba krycia, nie wiem, czy to jest krycie, czy to jeszcze odchodzi minimalnie ten wpust, pióro, no ale mniejsza z tym. Wymiary są takie. Pokażę Wam firmę, bo to w sumie bez różnicy. Nie jest to reklama ani nic, ale że to jest tej samej firmy. Tu widać i firmę, i wymiary, prawda? I tutaj widać też firmę, inna naklejka tylko troszkę, ale ogólnie ten i wymiary. To jest ta sama deska, identycznie wyglądająca, zmieniło się jak gdyby troszeczkę opakowanie. Tu zresztą widać, to jest stare, trzymane na strychu u brata na wiosce, ale nic się tej desce nie stało, także będzie wykorzystana. No i mówiłem, miałem 3 paczki i 3 paczki zabrakło. I teraz, żeby nie było, ile zapłaciłem za tą nową i zaraz Wam powiem, ile zapłaciłem za tą starą.
2,5 roku temu. No, kiedy to było? Matko Boska. Dobra, tu jest rachunek. Zobaczcie, mam nadzieję, że widać. To jest 560 zł, ale tu trzeba odjąć 58 ze względu na to, że kupiłem jeszcze jakiś tam tynk. Nie tynk, a jakiś grunt tynkarski. Czyli 58 zł odejmujemy. Kosztowało to 500 zł trzy takie paczki deski. 3 metry długości, krycia jest 2,16. W takiej jednej paczce jest 2,16 krycia. Kosztowało to 500 zł, ale dzieląc to na takie paczki, bo jest tyle samo, bo paczki są takie same, one trochę tu krzywo leżą, ale widać, jak przesuniemy. O, czyli i ta paczka, i ta paczka, to krycie jest 2,16. Kurczę, z tym słońcem i z wiatrem. I sama paczka, zaraz Wam pokażę, ile kosztowała, bo to jest, tam w sklepie jest na metry, a tutaj mamy na paczki, czyli 167 zł. Będzie widać, mam nadzieję. To jest ta górna pozycja. 167 zł za paczkę, co daje nam 78 zł za metr kwadratowy takiej dechy. Nie jakiejś rewelacyjnej wcale. 78 zł na dzisiaj. A ja kupowałem tą samą deskę 2,5 roku temu. Kiedy to było? Po 31 zł. Zobaczcie, jaka jest już różnica. To przyszło 100%. 31, 31. Musimy troszkę tutaj się schować, bo idą święta. Ja chcę skończyć tą podbitkę. Muszę porządek tu porobić. Za parę dni już w sumie. Muszę to wszystko poogarniać, żeby tu już nic nie leżało. Te drewno, nie wiem, czy wywiozę gdzieś, czy schowam, czy gdzieś tam coś innego zrobimy. Zobaczymy jeszcze. Gdzieś pewnie odłożę, część będzie do spalenia, w bani się spali. No i tyle. Czyli zobaczcie, wtedy paczka kosztowała 66 zł. Może w ten sposób, żeby no, paczka tego drewna, taka sama, kosztowała 66 zł. W tej chwili kosztuje 167. Jest? Jest. Tak jak Wam mówiłem, to jest ponad 66, to jest 130 zł, to jest 100%. Ze 150% drożej kosztuje drewno. Nie wiem jak w innych jakichś tam wyrobach, tak? Bo tam w sumie nie zwracałem uwagi na inne rzeczy. Musiałem kupić taką samą jak gdyby podbitkę, żeby pasowała, tą deskę elewacyjną. Ja wiem, że można tańsze zrobić jakby wyjście, ze względu na to, że dajemy wtedy deskę boazeryjną. Ona jest cięższa, tam nie wiem, centymetr ma, może ma centymetr, nie wiem nawet dokładnie. I możemy zużyć też taką. Oczywiście trzeba to jeszcze teraz zaimpregnować. Ja zaraz rozkładam kable i się biorę do roboty. Także widzicie, jak to jest. Kosztowało paczka taka 66 zł, a teraz kosztuje 167 zł.
Pamiętajcie o wszystkim i tak nie zdążycie się oglądać i dosłownie z dnia na dzień. Najciekawsze, <laughs> powiem Wam, że byłem kilka dni temu też w markecie i tam widziałem, nie akurat te drewno, ale jeden z materiałów kosztował chyba 40, metalowy, 44 zł, a dzisiaj zajechałem i patrzę już 55. Tak szybko wszystko tam idzie do góry. Przy tych małych, niskich cenach tego mocno tak się może nie zauważa, ale przy tych wyższych cenach, bo tam jak coś kosztuje 2 czy 3 zł i 2,20, potem to tak się nie zauważa tego, nie? Ale jak coś kosztuje na przykład stówę i raptem zachodzicie, nie, już 130, no to już widać, tak? I tak to leciało. Także jest jak jest, 150% do góry. Dobrze, że musiałem tylko kupić 3 paczki, to jest 6 metrów z groszami i 5 stówek za kawałek drewna. Masakra, powiem Wam, totalna. Na razie w ogóle nie będziemy nic robili takiego większego. Zrobię tylko jeszcze po świętach te barierki. Może się, pewnie zrobię. Będę musiał dokupić, ale to już w tartaku drewno, no i oczywiście elewację. Mówiłem Wam, tynk już jest, także pozytyw. Muszę teraz tutaj pogruntować to, dlatego kupiłem ten podkład tynkarski. Tu muszę zagruntować, gdzieś tam jak trochę gdzieś wyrównać, tam mi się rozjechało, muszę to poprawić. No, drewno ma taki urok czasami, pompa pracuje, nie wiem czy słyszycie, ale pracuje. Troszkę wiaterek wieje. No i co? To trzeba wywieźć już, bo ten, aha, jakby ktoś chciał tak przy okazji, do niczego to się nie nadaje, badziewny. On też jest z marketu, najtańszy chyba, ale to jest totalna <clears throat> porażka. Jak chcecie porządny wąż, to jednak trzeba dać trochę więcej pieniędzy. No i tyle. No co tutaj więcej Wam opowiadać. Tu jeszcze też barierka. Tu czekam cały czas na te dwie dechy, których zabrakło na taras. <clears throat> Także myślę, że jeszcze przed wyjazdem do Niemiec zrobimy tutaj bariereczkę, z przodu bariereczkę i położymy <clears throat> tutaj tynki. Na te ściany położymy tynki i będzie po robocie. A tutaj Ania coś tam walczy, jakieś robi ozdoby świąteczne, jajka maluje czy coś takiego. I tak to właśnie leciało. No i dobra. A tak na marginesie to Ania tutaj pół dnia teraz spędza. Jak jest w miarę ciepło. Kurczę, z tym wiatrem, denerwuje mnie trochę. Także ogólnie sens tego filmu był taki, że pamiętajcie, bardzo mocno drewno zdrożało. Inne towary też, ale tutaj się nie spodziewałem, że aż taka podwyżka będzie na tym, na tej desce elewacyjnej. No ale co zrobić? Dobrze, że nie musiałem kupować całości. Dobrze, że kupiłem tamte drewno, które tutaj mam w szczytach, które mam na oknach w ubiegłym roku, bo pewnie teraz bym zapłacił zamiast 6 tysięcy, te słupy przecież kupowałem też w tamtym roku, pewnie zamiast 6 tysięcy za nie zapłaciłem, to bym teraz musiał zapłacić 10 tysięcy. <clears throat> Masakra totalna jest, powiem Wam szczerze.
Więc nie będziemy jakoś się wysilali. Teraz zrobimy tylko tą elewację, bo tynk już mam bardzo tanio kupiony. Mówiłem 160 zł wiaderko, nie okazało się, jakąś promocję dostałem i 130 chyba 2 zł brutto już, także w ogóle jest super elegancko i miło ze strony sprzedawcy hurtowni albo nie wiem, kto to tam decyduje o tych cenach, bo to ja brałem akurat przez kolegę, który bierze wszystko na swój dom i dobrał dla mnie też od razu, brał sobie tam 20 parę wiaderek i dobrał dla mnie też wiaderek. U mnie dużo nie trzeba, pójdzie tylko 11, bo u mnie dużo metrów nie ma, parterówka, wiecie, góry, góry już nic nie robimy, tylko okna odchodzą, także ogólnie nie jest źle. I co? I lecimy tak. Tutaj widzę narożniki, ok, są, te wszystkie w miarę mogą być, ale tam mi ten jeden się rozjechał. Lampę trzeba jakoś zamontować, ale to zamontujemy pewnie dopiero po tynku. Pompa dalej sobie pracuje. Tutaj właśnie przy tym to jest wyrzut z rekuperacji i nie wiem, dlaczego tam taka wilgoć wychodzi na ścianie. Ale tak to jest. Tutaj to jedno okno mi się rozjechało, to szczelina się zrobiła. Będę musiał odkręcić i poprawić na nowo. I tak to leciało, no. Chcecie się budować, to trzymajcie się za portfele. I tyle. Pozdrowionka. Trzymajcie się.